Serdecznie witam i zapraszam na przepyszne domowe jagodzianki. Najpierw przygotuję rozczyn. Do miski rozkruszam 30 g drożdży świeżych, dodaję około łyżeczki cukru, około 2 łyżek mąki pszennej oraz trochę letniego mleka i mieszam. Miskę nakrywam ściereczką i odstawiam na około 15 minut, tak żeby drożdże zaczęły pracować. Następnie do rozczynu dodaję jedno całe jajko plus jedno żółtko, pozostałe mleko w sumie razem z rozczynem jedną szklankę 250 ml. Pozostały cukier około 5 łyżek, w sumie około 60 gramów, szczyptę soli i pozostałą mąkę pszenną w sumie razem z rozczynem 3 szklanki 250 ml, czyli 480 gramów. I mieszam łyżką, żeby składniki wstępnie się połączyły. Następnie dodaję 60 g roztopionego i przestudzonego masła i jeszcze przez chwilę mieszam. Następnie ciasto wykładam na blat podsypany mąką i delikatnie wyrabiam przez kilka minut. Jeżeli ciasto kleiłoby się do blatu, to delikatnie podsypuję mąką. Ciasta podczas wyrabiania nie naciskam zbyt mocno, ponieważ jest dość luźne. Ciasto możemy również przygotować robotem lub mikserem. Kolejność dodawania składników jest taka sama. Wyrobione ciasto przekładam do miski opruszonej mąką, nakrywam folią spożywczą i ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce na 30 minut. Po 30 minutach ciasto odpowietrzam, kilkukrotnie je ugniatając. Dzięki temu ciasto po upieczeniu będzie delikatniejsze. Ponownie nakrywam folią i odstawiam w ciepłe miejsce na około 30 minut.
Wyrośnięte ciasto wykładam na blat i przerabiam. Dzielę na dwie części, z których formuję wałki i dzielę na mniejsze kawałki. W sumie na około 10-12 części, w zależności jak duże chcemy jagodzianki. Z każdego kawałka formuję kulkę, nakrywam ściereczką i odstawiam na około 10 minut, aby ciasto odpoczęło. W tym czasie przygotuję jagody. 3 szklanki jagód wsypuję do miski, dodaję 4 łyżki cukru, 3 łyżki mąki ziemniaczanej i potrząsając miską mieszam. Jagody są gotowe. Następnie kulkę ciasta rozwałkowuję na placek, na środek kładę 3 łyżki jagód i zlepiam jak pierogi. Należy dokładnie zlepić, aby sok z jagód nie wypłynął podczas pieczenia. Stroną, którą zlepiałam, układam na blasze wyłożonej papierem do pieczenia. Uformowane jagodzianki nakrywam ściereczką i odstawiam na około 10 minut do wyrośnięcia, a w tym czasie przygotuję kruszonkę. Na blacie palcami łączę ze sobą 4 łyżki mąki pszennej, 2 łyżki masła o temperaturze pokojowej z 2 łyżkami cukru, tak żeby powstały grudki.
Przed pieczeniem jagodzianki maluję mlekiem i posypuję obficie kruszonką. Blachę z jagodziankami wstawiam do nagrzanego piekarnika do 170 stopni na środkową półkę. Piekarnik mam ustawiony na grzanie góra-dół bez używania termoobiegu. Jagodzianki będę piekła około 25 minut na jasno-brązowy kolor. Upieczone jagodzianki wyjmuję od razu z piekarnika i zdejmuję z blachy, odstawiam do wystudzenia. I piekę drugą porcję jagodzianek. Jagodzianki są gotowe. Życzę udanego wypieku i smacznego.